No masz smartfona, więc wiesz.
W tym sensie, ale mówię o tym właśnie wdzwanianym. Był, były Walkmany. Widzę, że nie mieliście problemów z bateriami. Zacznę może tak. To są lata dziewięćdziesiąte. Tam na samym początku filmu pojawia się takie stwierdzenie, jak tam na, w telewizorze pojawiają się Afroamerykanie, tak się to teraz nazywa. I któryś z was powiedział, tak też można. E, przeciwko czemu wyście się buntowali wtedy? Bo to, że szaro było, to wiemy.
Wiesz co, nie wiem, czy to do końca był taki bunt w tego w klasycznym słowa znaczeniu. Tak de facto my bardziej komentowaliśmy naszą rzeczywistość, to co nas dotyka, spotyka, to co czujemy, to co e, wydaje nam się, że jest ważne i, i raczej to było na takiej zasadzie. To nie, to nie, nie była manifestacja jakichś poglądów, wiesz, walka z rządem czy coś w ten deseń. Opowiadaliśmy takie dość introwertyczne e, sytuacje, które okazały się bardzo bliskie setkom tysięcy ludzi.
No introwertyzm właśnie tam jest taki silny w waszej twórczości, jak ktoś sobie na spokojnie, może nie posłucha, ale właśnie wczyta, bo nie zawsze wszystko można złapać przy szybkim rymowaniu, to to jest właśnie ten taki osobisty rap. Tam nie ma... Rap mi się kiedyś przynajmniej na początku kojarzył, o, obdrapane bloki, tak, nic się nie dzieje, jest źle w ogóle, do dupy, tak. Tych słów nie możemy się teraz bać, bo parę innych takich padało. E, a wasz jest taki, no, po pierwsze, że poetycki, i nie chodzi, broń Boże, o rymy, on jest taki wewnętrzny, on nawet, powiem szczerze, nie jest agresywny, a niektórym ludziom może się tak kojarzyć. Na czym polega wyjątkowość Paktofoniki z, z twojego punktu widzenia?
To wiesz co, to jest bardzo trudne pytanie, dlatego że współtworzyłem to, siedzę w tym i tak dalej, no to ciężko mi jest oceniać siebie przez pryzmat siebie, nie? Eee, mogę...
Ale możesz ocenić, bo w iluś projektach brałeś udział i cały czas przecież tworzysz.
Wiesz co, to wydaje mi się, że tutaj jakby przede wszystkim, nie wiem, numerem jeden w, tym, w tej unikatowości Paktofoniki było to, że my jakby nie robiliśmy tego dla kasy, dla popularności, dla fejmu, dla sławy i tak dalej. My po prostu chcieliśmy robić dobrą muzykę, którą się jaramy. No i to chyba nas cechowało, że to robiliśmy te kawałki przede wszystkim dla siebie, nieważne było po prostu, co się z nimi dalej jakby wydarzy. I nie zabiegaliśmy o nikogo. Robiliśmy po prostu dobry rap dla samych siebie, tak, tak właśnie, żeby się nim jarać na co dzień. Potem yy, stwierdziliśmy, że jak już będziemy mieli album, to ewentualnie będziemy się zastanawiać, co z nim zrobić i komu go tam wcisnąć. No ale, ale też po trzech pierwszych numerach już wiedzieliśmy, że, które nagraliśmy w studio, czyli Ja to ja, gdyby i Priorytety, wiedzieliśmy, że te kawałki już poszły po prostu w świat i do, dotarły nawet do Szczecina, gdzieś tam pocztą pantoflową przegrywane z kasety na kasetę. Oczywiście już totalnie marnej kopii w tym momencie, ale, ale to już powiedziało nam o jakiejś sile rażenia tego materiału. Tak samo Gustaw, który jest tu pokazany, że niby nas tam szuka po osiedlu.
To on tak de facto no, trochę inaczej był, bo on do mnie zadzwonił, a usłyszał naszą muzykę w Empiku w Częstochowie znowu od naszego znajomego, który mu to puścił i się tak zafascynował, że od razu zaczął nas poszukiwać, no i w sumie nas znalazł, nie? Więc y, ta muzyka nawet, widzisz, będąc w undergroundzie jeszcze w dobie takiego raczkującego internetu u nas, przynajmniej tego powszechnego, bo wiadomo, że tam w rządzie i w wojsku już funkcjonował świetnie, no to, to, to wiesz, jakby po prostu ta muzyka sama się wykluwała, sama sobie szła i żyła własnym życiem, nawet poza naszym jakby, z, nie wiem, pojmowaniem tego, bo my się dowiadywaliśmy już po fakcie zazwyczaj, a to, że tak się stało, a nie inaczej, no to, to chyba właśnie świadczy o tym to, że, że to było unikatowe na tamte czasy.